Ciągle rodzaju rozdział 46. Izrael wyruszył w drogę z całym swym dobytkiem, a gdy przybył do Berszeby, złożył ofiarę Bogu ojca swego Izaaka, Bóg zaś w widzeniu nocnym tak odezwał się do Izraela. Jakubie, Jakubie, a gdy on odpowiedział Oto jestem, rzekł do niego: Jam jest Bóg. Bóg Ojca Twego. Idź bez obawy do Egiptu, gdyż uczynię cię tam wielkim narodem. Ja pójdę tam z tobą, i ja stamtąd cię wyprowadzę. A Józef, zamknie ci oczy. Po czym Jakub wyruszył z Berszeby. Synowie Izraela umieścili ojca swego Jakuba, swoje dzieci i żony na wozach, które faraon przysłał dla przewiezienia ich. Zebrali też swe trzody i swój dobytek, który nabyli w Kanaanie. Tak przybył do Egiptu Jakub, a z nim całe jego potomstwo. Wziął z sobą do Egiptu. Synów, wnuków, córki i wnuczki. Całe swe potomstwo. Oto imiona synów Izraela, którzy przybyli do Egiptu. Jakuba i jego synów. Syn pierworodny Jakuba, Ruben oraz synowie Rubena, Henoch, Pallu, Hesron i Karmi. Synowie Simeona: Jemuel, Jamin, Ochad, Jakin, Sochar i Szaul, syn Kananejki. Synowie Lewiego Gerszon, Kechat i Merari. Synowie Judy Er, Onan, Szela, Peres i Zerach, ale Er i Onan umarli w Kanaanie. Synami Peresa byli Hesron i Hamul. Synowie Issachara, Tola, Pówwa, Jaszub i Shimron. Synowie Zabulona, Sered, Elon, Jachleel. Są to potomkowie tych synów Jakuba, których Podobnie jak i córkę Dinę urodziła mu Lea w Paddan Aram. Wszystkich tych osób synów jego i córek było trzydzieści trzy: synowie Gada, Sifion, Gaggi, Szuni, Esbon, Eri, Arodi i Ariel. Synowie Asera: Jimna, Iżwa, Iżwi, Beria oraz ich siostra imieniem Serach, a synowie Beri: Heber i Mal -Kiel. Są to potomkowie synów Zilpy, którą dał Laban córce swej lei, a która ich urodziła Jakubowi. 16 osób. Synowie Racheli, żony Jakuba, Józef i Beniamin. Józefowi urodzili się w Egipcie synowie, których na świat wydała Asenat, córka kapłana z On imieniem Potifera, Manasses i Efraim. Synowie Beniamina, Bela, Beker, Ashbel, Gera, Naaman, Echi, Roż, Muppim i Huppim i Art. Są to potomkowie synów Racheli, którzy urodzili się Jakubowi. Wszystkich osób czternaście. Syn Dana, Hushim. Synowie Neftalego, Jahesel, Guni, Jeser i Shillem. Są to potomkowie synów Bilchy, którą dał Laban Racheli swej córce, a która urodziła ich Jakubowi. Wszystkich osób siedem. Wszystkich, którzy przybyli z Jakubem do Egiptu, a którzy wyszli z jego bioder, było ogółem oprócz żon synów Jakuba 66 osób. Synowie zaś Józefa, którzy mu się urodzili w Egipcie, dwie osoby. Wszystkich zatem osób z rodziny Jakuba przybyłych do Egiptu było 70. Wysłał on przed sobą do Józefa Judę, aby ten mógł go wyprzedzić do goszen przed ich przybyciem. A gdy przybyli do ziemi Goszen, Józef kazał zaprząc do swego wozu i wyjechał na spotkanie Izraela ojca swego do goszen. Kiedy zobaczył go, rzucił mu się na szyję i długo płakał na jego szyi. Wreszcie Izrael odezwał się do Józefa. Teraz mogę już umrzeć, skoro zobaczyłem cię jeszcze przy życiu. A potem Józef rzekł do braci i do całej rodziny swego ojca: Pójdę zawiadomić faraona i powiem mu, przybyli do mnie bracia moi i ród mego ojca, którzy byli w ziemi Kanaan. Są oni pasterzami drobnego bydła, a jako hodowcy, trzód, sprowadzili swe drobne i większe bydło oraz cały swój dobytek. Kiedy faraon was zawezwie i zapyta, jaki jest wasz zawód, odpowiecie: My, słudzy twoi, trudnimy się od dziecka hodowlą trzód, zarówno my, jak i nasi przodkowie. I wtedy dopiero będziecie mogli się osiedlić w Goshen, bo obrzydzenie wzbudza w Egipcjanach każdy pasterz drobnego bydła.